Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
God loves you.
Bóg cię kocha.
God wants to bless you and prosper you, but you have to respond in faith.
Bóg chce cię błogosławić i obdarzyć dobrobytem, ale musisz odpowiedzieć w wierze.
I was able to take that, believing it, and move ahead and operate in giving, believing for a harvest and getting harvest every time.
Byłem w stanie przyjąć to, uwierzyć i pójść do przodu w dawaniu, wierząc o żniwo i zbierając je za każdym razem.
Once I did that, I made more money than ever.
Robiąc to zarabiam więcej niż kiedykolwiek.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Tuesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj we wtorkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today is my final week teaching on a subject that I have entitled Financial Stewardship.
To mój ostatni tydzień nauczania na temat, który zatytułowałem Finansowe szafarstwo.
And I love the subtitle of this book. It says, Experience the Freedom of Turning Your Finances Over to God.
Kocham podtytuł tej książki, który mówi: Doświadczaj wolności wynikającej z powierzenia swoich finansów Bogu.
Boy, there's a great truth in that. Most people are taking responsibility for finances totally upon themselves, and because of it, they're stressed out, they operate in fear and worry.
Jest w tym wielka prawda. Większość ludzi bierze odpowiedzialność za finanse całkowicie na siebie i z tego powodu są zestresowani, działają w strachu i zmartwieniu, ale kiedy widzisz siebie jako szafarza i uznajesz Boga za swoje źródło, to wszystko zmienia.
But when you see yourself as a steward and you recognize God as your source, it just changes everything. And what I'm talking about this week, this coming Friday is going to be my last day to be teaching on this, and I'm talking about partnership.
To, o czym mówię w tym tygodniu, nadchodzący piątek będzie ostatnim dniem, w którym będę o tym nauczał, a mówię o partnerstwie.
Now, I taught on this a couple of months ago on our television, so I'm not going to go into as much detail.
Nauczałem na ten temat kilka miesięcy temu w naszej telewizji, więc nie będę zagłębiał się w takie szczegóły.
You can either go get the book, you can go back and look at the archives if you want more information, but I would be totally remiss to teach on financial stewardship and not talk about the power of partnership.
Możesz zdobyć książkę, możesz sprawdzić nasze archiwum, jeśli chcesz więcej informacji, ale byłbym całkowicie nie w porządku, gdybym nauczał o finansowym szafarstwie i nie mówił o mocy partnerstwa.
Partnership obviously helps the church or the ministry that you give to, and that's obvious.
Partnerstwo w oczywisty sposób pomaga Kościołowi czy służbie, której dajesz, i to jest oczywiste, ale partnerstwo czyni również wielką różnicę w twoim życiu.
But partnership also makes a big difference in your life. And what I'm describing as partnership, it's different than just giving a gift to a church or to a ministry occasionally and in exchange for the benefit that you get.
To, co nazywam partnerstwem, to coś innego niż okazjonalne dawanie daru Kościołowi czy służbie w zamian za korzyść, którą dostajesz.
Now, I'm not saying that that's wrong.
Nie mówię, że to jest złe.
It is scriptural, and I've already talked about that, that if somebody sows spiritual things to you, it is scriptural for you to give back financially to them.
Jest to zgodne z Pismem i już o tym mówiłem, że jeśli ktoś sieje w ciebie duchowe dobra, zgodne z Pismem jest danie mu w zamian finansów.
1 Corinthians chapter 9, the Lord says that He has ordained that those who preach the gospel should live of the gospel.
Pierwszy list do Koryntian, 9 rozdział. Tak też Pan postanowił, aby ci, którzy Ewangelię głoszą, z Ewangelii żyli.
You should not muzzle the ox that treads out the corn.
Nie zawiążesz pyska mucącemu wołowi.
And he was talking about that you shouldn't withhold finances from a person who is ministering to you spiritually.
Mówi o tym, że nie powinieneś odmawiać finansów temu, kto usługuje ci duchowo.
So yes, all that is good, and I agree with that.
Więc tak, wszystko to jest dobre i zgadzam się z tym.
But partnership is beyond you just giving to a person who has given to you.
Jednak partnerstwo to coś więcej niż dawanie komuś, kto dał tobie.
In a sense, you are giving them finances in exchange for the spiritual benefit that they have given to you.
Przez co w pewnym sensie dajesz mu finanse w zamian za duchową korzyść, którą on dał tobie.
Now that's good, but partnership is beyond that.
To jest dobre, ale partnerstwo to coś więcej.
Partnership is when you give to a church or to a ministry so that they can reach other people, to empower them to take the things that, have blessed you, and you're enabling them to reach beyond you.
Partnerstwo ma miejsce wtedy, kiedy dajesz Kościołowi lub służbie po to, żeby mogli docierać do innych ludzi. Uzdalniasz ich do wzięcia tego, co pobłogosławiło ciebie, uzdalniasz ich do sięgania dalej niż tylko do ciebie.
Now that's what I call partnership.
To nazywam partnerstwem.
Partnership isn't just in exchange for your personal benefit, but it's you helping this church or ministry reach out and touch other people.
Partnerstwo to nie tylko wymiana za twoje osobiste korzyści, to ty, pomagający danemu kościołowi czy służbie docierać i dotykać innych ludzi.
In a sense, you could say it's unselfish, where when you give just because somebody has already ministered to you, in a sense that's selfish.
Mógłbyś powiedzieć, że jest to niesamolubne w porównaniu z tym, kiedy dajesz, ponieważ ktoś usłużył tobie.
I'm not saying it's a bad selfishness, but there is benefit to you.
W pewnym sensie jest to samolubne. Nie mówię, że jest to złe samolubstwo, jednak masz w tym korzyść.
Partnership is when you give and there isn't benefit to you directly, like receiving materials, but instead you are helping them reach other people.
Partnerstwo jest wtedy, kiedy dajesz i nie masz z tego bezpośredniej korzyści, jak otrzymywanie materiałów, ale zamiast tego pomagasz docierać do innych ludzi.
I've used some of these verses, but I just want to go further than this. In Philippians chapter 1, it says in verse 2, it says, "Grace be unto you and peace from God our Father and from the Lord Jesus Christ.
Czytałem już niektóre z tych wersetów, ale chcę pójść dalej. List do Filipian, pierwszy rozdział, drugi werset. Łaska wam i pokój od Boga, naszego Ojca i Pana Jezusa Chrystusa.
I thank my God upon every remembrance of you, always in every prayer of mine for you all, making request with joy for your fellowship in the gospel from the first day until now."
Dziękuję memu Bogu, ilekroć was wspominam, zawsze w każdej mojej modlitwie prosząc z radością za was wszystkich, za wasz współudział w Ewangelii od pierwszego dnia aż do chwili obecnej.
The word fellowship here is the Greek word koinonia, and the word literally means partnership.
Słowo współudział to greckie słowo koinonia i dosłownie oznacza ono partnerstwo.
Paul was writing to his partners.
Paweł pisał do swoich partnerów.
Let me just flip over to Philippians chapter 4.
Pozwól, że przejdę do listu do Filipian, rozdział 4.
I'll come back to these verses later on this week.
Wrócę do tych wersetów później w tym tygodniu, ale w liście do Filipian, rozdział 4, to ten sam list pisany do tej samej grupy ludzi.
But over in Philippians chapter 4, this is the same book, writing to the same group of people. He says in verse 15, "Now you Philippians know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church communicated with me as concerning giving and receiving, but ye only."
W wersecie 15 powiedział on: a wy, Filipianie, wiecie, że na początku Ewangelii, gdy opuściłem Macedonię, żaden kościół nie uczestniczył ze mną w dawaniu i braniu, tylko wy sami.
This is amazing. Verse 16, "For even in Thessalonica ye sent once and again unto my necessity, not because I desire a gift, but I desire fruit that may abound to your account.
To niesamowite. Werset 16. Bo nawet do Tesaloniki raz i drugi posłaliście, czego mi było potrzeba. Nie, żebym pragnął daru, ale pragnę owocu, który by wzrastał na wasze konto.
Now, I'm going to deal with that more later in the week, but I just wanted to point out that this verifies what I'm saying over here in Philippians chapter 1 and in verse 5, where it says he is praising God for their fellowship.
Powiem na ten temat więcej później w tym tygodniu, ale chcę pokazać, że to potwierdza to, co powiedziałem przy liście do Filipian, rozdział 1, 5 werset, w którym mówi, że chwali Boga za ich współudział, to znaczy za ich partnerstwo w Ewangelii.
That means their partnership in the gospel. And over here in Philippians chapter 4, verses 15 and 16, the Philippians were the only group of people that ever supported Paul after he left their local area.
A w liście do Filipian 4 rozdział 15 werset i 16, Filipianie byli jedyną grupą ludzi, którzy wspierali Pawła po tym, jak opuścił ich okolicę.
Now, there, of course, every place that Paul went, people helped him.
Oczywiście wszędzie, gdzie Paweł poszedł, ludzie mu pomagali, pozwalali mu zatrzymać się w ich domach, zaopatrywali go w jedzenie, robili konkretne rzeczy, więc to nie tak, że oni byli jedynymi ludźmi, którzy obdarowali Pawła, ale to jedyni ludzie, sam to powiedział, to jedyni ludzie, którzy wysyłali mu finanse czy wsparcie po tym, jak opuścił ich okolicę.
They allowed him to stay in their homes. They helped him with food, and they did certain things. And so it's not like these are the only people who gave to Paul, but these are the only people, by his own admission, they are the only people that ever sent finances or support to him after he left the local area. Now, this obviously was not just in payment for the gospel that they were receiving, but they were sending to help him and enable him to reach out to other people.
To oczywiście nie była jedynie zapłata za Ewangelię, którą oni otrzymali. Oni wysłali, aby mu pomóc i uzdolnić go, by docierał do innych ludzi.
And over here in the book of Acts, let me just point out something.
W Dziejach Apostolskich, pozwól, że coś pokażę.
In Acts chapter 28, in verse 30, Acts 28:30, and Paul dwelt 2 whole years in his own hired house and received all that came in unto him, preaching the kingdom of God and teaching those things which concern the Lord Jesus Christ with all confidence, no man forbidding him.
Dzieje Apostolskie, 28 rozdział, 30 werset. Przez całe 2 lata Paweł mieszkał w wynajętym mieszkaniu i przyjmował wszystkich, którzy przychodzili do niego, głosząc Królestwo Boże i nauczając tego, co dotyczy Pana Jezusa Chrystusa, ze wszelką odwagą i bez przeszkód.
Now think of this. Paul was a prisoner.
Pomyśl o tym. Paweł był więźniem.
Paul had been in prison for 2 years in Judea.
Paweł spędził 2 lata w więzieniu w Judei, potem jako więzień został przeniesiony do Rzymu.
Then he was in transit to Rome as a prisoner, and he was shipwrecked on the island of Melita.
Przeżył katastrofę morską na Malcie.
And so it was probably 3 years before he made it to Rome.
Prawdopodobnie działo się to na 3 lata przed tym, jak dotarł do Rzymu, a potem został w Rzymie przez całe 2 lata.
And then he stayed in Rome for 2 whole years. And notice, as a prisoner in his own hired house.
Zauważ, jako więzień w swoim wynajętym mieszkaniu.
He was under house arrest, but he had to pay for the house.
Znajdował się w areszcie domowym, ale musiał płacić za dom.
Now let me ask you, how does a man who's been in prison for 5 years pay for his own accommodations?
Pozwól, że zapytam, jak człowiek, który spędził w więzieniu 5 lat, płaci za swoje zakwaterowanie?
Well, it was because of partners.
Cóż, dzięki swoim partnerom, ludziom, którzy go obdarowywali.
It was people who gave to him. And by his own admission in Philippians chapter 4, the only church that ever gave to him after he left the local area was the Philippian church.
I sam powiedział w liście do Filipian, rozdział 4, że jedyny kościół, który dawał mu po tym, jak opuścił ich okolicę, był kościół w Filipi.
So these people were partners.
Ci ludzie byli partnerami i powtórzę, definiuję partnera jako osobę, która wykracza poza dawanie w celu otrzymania materiałów.
And again, I'm defining a partner as a person who goes beyond just giving in order to get materials, which again, there's nothing wrong with that. That's a godly thing to do.
Nie ma w tym nic złego, to Boża rzecz, ale partnerstwo to kolejny poziom, kolejny krok, gdzie nie dajesz tylko po to, żeby dostać, ale dajesz, żeby błogosławić innych.
But partnership is another level. It's another step where you aren't just giving to get, but you're giving to bless other people, to take the things that have been a blessing to you and have changed your life, and you're helping reach out to other people.
Żeby wziąć to, co było błogosławieństwem dla ciebie i co zmieniło twoje życie i pomagasz docierać do innych ludzi.
That puts you in a whole different category.
To stawia cię w zupełnie innej kategorii.
And let me go back to Philippians chapter 1, where he said, I'm thanking my God upon every remembrance of you, always in every prayer of mine for you all, making request with joy for your fellowship in the gospel from the first day until now.
Pozwól, że wrócę do listu do Filipian, rozdział 1, gdzie powiedział: dziękuję memu Bogu, ilekroć was wspominam, zawsze w każdej mojej modlitwie prosząc z radością za was wszystkich, za wasz współudział w Ewangelii od pierwszego dnia aż do chwili obecnej.
So this whole book, from the very beginning all the way over to the 4th chapter, the end of this book, where he talks about you Philippians are the only one who ever gave to me after I left the local area.
Cały list od samego początku aż do 4 rozdziału, do końca listu, gdzie powiedział: Filipianie, jesteście jedynymi, którzy dawali mi po tym, jak opuściłem waszą okolicę.
The whole book of Philippians is written to partners, to a special group of people.
Cały list do Filipian został napisany do partnerów, do wyjątkowej grupy ludzi.
And the promises that are in Philippians, we often take these promises out of context, and we say things like in Philippians 1:6, the very next verse after what I read about partnership, it says, being confident of this very thing, that he which hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ.
Obietnice, które znajdują się w liście do Filipian, często wyjmujemy te obietnice z kontekstu i mówimy o takich rzeczach jak list do Filipian, pierwszy rozdział, 6 werset, to następny werset po tym, co przeczytałem na temat partnerstwa, który mówi: będąc tego pewien, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, dokończy go do dnia Jezusa Chrystusa.
We often take that verse just out of context, and we tell Joe Blow, Jane Doe Christian, just every person, that God is going to complete the good work that He began in you.
Często wyjmujemy ten werset z kontekstu i mówimy przypadkowym chrześcijanom, każdej osobie, że Bóg dokończy dobre dzieło, które w tobie rozpoczął.
Let me say this.
Pozwól, że powiem tak.
I believe God wants to complete the good work that He's begun in every one of you.
Wierzę, że Bóg chce dokończyć dobre dzieło, które w was rozpoczął.
God loves us. His plans for us are plans of good.
Bóg nas kocha, Jego plany dla nas to dobre plany.
If you read Jeremiah chapter 29, verse 11, he says, I know the thoughts that I have towards you, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
Jeśli przeczytasz Księgę Jeremiasza, 29 rozdział, 11 werset, on mówi: gdyż ja znam myśli, które mam o was, myśli o pokoju, a nie o utrapieniu, aby zapewnić wam koniec, jakiego oczekujecie.
The NIV says a hope and a future. And so I believe that that's God's will for everybody.
New International Version mówi nadzieję i przyszłość.
But did you know if you continue reading in Jeremiah chapter 29, verse 13 talks about, then you shall seek me and you shall find me when you shall search with all of your heart.
Wierzę, że to jest Boża wola dla wszystkich, ale jeśli będziesz czytać dalej Księgę Jeremiasza, 29 rozdział, werset 13 mówi: będziecie mnie szukać i znajdziecie mnie, gdy będziecie szukać całym swym sercem.
So yes, God has good plans for every single person, but it is not automatically going to come to pass.
Więc tak, Bóg ma dobre plany dla każdej osoby, ale one nie wypełnią się automatycznie.
You have to seek to find.
Musisz szukać, żeby znaleźć, musisz pukać, żeby ci ją otworzyli.
You have to knock in order to get it open. Matthew chapter 7, verse 7.
Ewangelia Mateusza, 7 rozdział, 7 werset.
And so you have to cooperate with God.
Musisz współpracować z Bogiem.
So yes, I can say it's God's will for every single one watching this program.
Tak, mogę powiedzieć, że taka jest Boża wola dla każdej osoby oglądającej ten program.
He wants to prosper you.
On chce obdarzyć cię dobrobytem.
God wants to continue the good work that He's begun in you.
Bóg chce kontynuować dobre dzieło, które w tobie rozpoczął, ale wiesz co?
But did you know what? It's not automatic.
To nie jest automatyczne.
You have to cooperate.
Musisz współpracować i Paweł powiedział, jestem pewien co do was, partnerów.
And Paul was saying, I am confident for you partners. See, when you begin to partner, and again, I'm defining partnership as somebody who gives more than what it takes for you to get something.
Widzisz, kiedy stajesz się partnerem, i powtórzę, ja definiuję partnerstwo jako ktoś, kto daje więcej niż to, co potrzebne, aby coś dostać.
In a sense, that's purchasing.
W pewnym sensie jest to kupowanie.
Even though I say that my materials are for a gift of any amount, I consider everything I put out except very few things that we put a price on.
Chociaż mówię, że moje materiały są dostępne za dar o dowolnej wartości, traktuję wszystko, co udostępniam poza kilkoma rzeczami, które mają konkretną cenę.
And like, for instance, our living commentary is $120.
Na przykład nasz Living Commentary kosztuje $120.
That's where I've got 23,000 verses in the Bible that I've written commentary on, and it cost us a lot of money to put this out, and so we couldn't have 100,000 people ask for that all at once.
Są tam 23 tysiące wersetów z Biblii, do których napisałem komentarz. Wydanie tego kosztowało nas wiele pieniędzy i nie mogliśmy pozwolić sobie na to, żeby 100 tysięcy ludzi poprosiło o to jednocześnie.
I'd go under. And so we put a price on some of these big ticket items, but like this book, I'm saying send a gift of any amount, and some people send $1, $2.
Zacząłem się zastanawiać i dlatego wyceniliśmy niektóre z tych dużych produktów, ale tak jak ta książka, mówię, wyślij dar o dowolnej wartości i niektórzy ludzie wysyłają dolara, 2 dolary.
We've had people send buttons in before, a thimble, and things like this.
Wcześniej ludzie wysyłali guziki, naparstki i inne rzeczy.
Some people, 53% of the people who request this don't send a thing.
Niektórzy, 53% ludzi, którzy składają zamówienie, nic nie wysyła, a moi partnerzy umożliwiają mi wysyłanie materiałów.
And my partners enable me to go ahead and send these. But overall, we have people that give more than what it costs to produce this, and so overall, we make a profit off of this, even though some people take advantage of it and don't give anything.
Ogólnie mamy ludzi, którzy dają więcej niż koszt wyprodukowania tego, więc ogólnie rzecz biorąc zyskujemy na tym, chociaż niektórzy korzystają z tego i nic nie dają. Więc jest to dobre i doceniam ludzi, którzy tak dają, ale w pewnym sensie dokonujesz zakupu, mimo że mówię o darze o dowolnej wartości.
And so that's good, and I appreciate people giving like that. But in a sense, you're purchasing this, even though I say it's for a gift of any amount. But a partner is somebody who's not getting things in return, not at least in the physical, not in the natural.
Partner to ktoś, kto nie otrzymuje czegoś w zamian, przynajmniej w sferze fizycznej, naturalnej.
There's always going to be a return from God.
Zawsze będzie zwrot od Boga, Bóg cię pobłogosławi i zapewniam cię, właśnie o tym mówi Paweł do Filipian.
God is going to bless you. And I guarantee you, this is what Paul is saying to these Philippians, that there are some special blessings.
Mówił o wyjątkowych błogosławieństwach.
There are special things that happen when you go beyond just giving emotionally or giving in order to get materials.
Dzieją się wyjątkowe rzeczy, kiedy wychodzisz poza dawanie emocjonalne czy dawanie, żeby otrzymać materiały.
When you start partnering, it just opens up a door for you.
Kiedy zaczynasz być partnerem, to otwiera dla ciebie drzwi.
I'm going to be sharing this out of Proverbs 18:16, and I'll be sharing in more detail.
Będę dzielił się z Księgi Przysłów, 18 rozdział, 16 werset i podzielę się tym bardziej szczegółowo.
I can't say all those things today. But partnership puts you in a different level.
Nie mogę powiedzieć wszystkiego dzisiaj, ale partnerstwo stawia cię na innym poziomie.
It means that you have gone beyond just thinking about yourself, and you're thinking about other people.
To oznacza, że wyszedłeś poza myślenie o sobie i myślisz o innych ludziach.
Boy, there's so much I'd love to say right here.
Chciałbym tutaj tak wiele powiedzieć.
One of the things that Satan uses to hinder us and to stop the flow of God in our life is our selfishness.
Jedną z rzeczy, których szatan używa do tego, żeby nas powstrzymać i zatrzymać Boży przepływ w naszym życiu, jest nasz egoizm.
I've got a teaching entitled Self-Centeredness, the Source of All Grief.
Mam nauczanie pod tytułem Egocentryzm, źródło wszelkiego smutku.
It's a little booklet, and I tell you what, that thing is awesome.
To mała broszura i powiem ci, że jest niesamowita.
I have seen thousands, tens of thousands of people's lives changed through that.
Widziałem tysiące, dziesiątki tysięcy ludzkich żyć zmienionych dzięki niej.
But really, it's our self-preoccupation, our focus on self, our love of ourself that is the source of all the grief in our life.
Tak naprawdę to nasze zaabsorbowanie sobą, nasze skupienie na sobie, nasza miłość do siebie to jest źródłem wszelkiego smutku w naszym życiu.
And so if you are just wrapped up in yourself, you make a very small package.
Jeśli jesteś zawinięty w samego siebie, to tworzysz bardzo małą paczuszkę. Ale wiesz, kiedy stajesz się partnerem, kiedy bierzesz swoje zasoby i nie chodzi tylko o kupowanie czegoś, o to, że dajesz w zamian za to, co dostałeś, ale kiedy zaczynasz dawać poza samym sobą, niesamolubnie, tylko po to, żeby pomóc innym ludziom doświadczyć wolności, to przenosi cię do innej rzeczywistości.
But did you know when you start partnering, when you take your resources, and it's not about you just buying something and giving something in return for what you're getting, but when you start giving beyond yourself unselfishly, just so that you can help other people get free, that moves you into a different realm. Now, it's not a guarantee that by becoming a partner, you're automatically going to be over all of your problems and stuff like this, but it is a step in that direction.
To nie jest gwarancja, że przez zostanie partnerem automatycznie przejdziesz nad wszystkimi swoimi problemami, ale to jest krok w tym kierunku.
You are putting other people, you are using your resources to bless other people, and it's not just about you and what you can get and what do I need, and so I'm going to give here so I can get.
Stawiasz innych ludzi, używasz swoich zasobów do błogosławienia innych i nie chodzi tylko o ciebie i o to, co ty możesz dostać, czego ja potrzebuję, dam tutaj, żeby dostać.
No, when you're a partner, you are going beyond yourself and you're giving to bless other people.
Nie, kiedy jesteś partnerem, wykraczasz poza samego siebie i dajesz, żeby błogosławić innych ludzi.
It's unselfish.
Jest to niesamolubne.
And when you do that, that limits Satan's inroad into your life.
Kiedy to robisz, to ogranicza szatanowi dostęp do twojego życia.
It puts you in a different category.
To stawia cię w innej kategorii.
It doesn't mean that God loves you more.
To nie oznacza, że Bóg kocha cię bardziej.
God loves all of us by grace, independent of our performance.
Bóg kocha nas wszystkich z łaski, niezależnie od naszego postępowania.
But it means that you love God more.
Ale to oznacza, że ty kochasz Boga bardziej.
It means that you don't just think only about yourself.
To oznacza, że nie myślisz tylko o sobie, modlisz się o innych ludzi.
You are praying for other people. Over here in Philippians chapter 2, man, I wish I had time to just teach all the way through the book of Philippians, but in Philippians chapter 2 and in verse 3, it says, let nothing be done through strife or vainglory.
List do Filipian, rozdział 2. Chciałbym mieć czas, żeby nauczać z całego listu do Filipian. Jednak list do Filipian, rozdział 2, werset 3. Nie czyńcie nic z kłótliwości ani z próżnej chwały.
Again, you know, this teaching that I have entitled Self-Centeredness, the Source of All Grief, is based primarily on Proverbs chapter 13 and verse 10, where it says, only by pride comes contention.
Powtarzam, moje nauczanie pod tytułem Egocentryzm, źródło wszelkiego smutku, opiera się głównie na Księdze Przysłów, 13 rozdział 10 werset, która mówi: spór powstaje tylko dzięki pysze.
Only. Only. That's not the main reason.
Tylko, tylko, to nie jest główny powód, to jedyny powód.
It's the only reason that strife comes is because of pride.
Konflikt powstaje tylko z powodu pychy.
I'm not going to teach on that <laughs> right now, but this is talking about getting along with other people.
Nie będę o tym teraz nauczał, ale ten fragment mówi o dogadywaniu się z ludźmi.
Let nothing be done through strife or vainglory.
Nie czyńcie nic z kłótliwości ani z próżnej chwały.
And this is what it's talking about. You know, one of the ways that you get over strife is to quit being so self-centered.
O tym jest tutaj mowa. Jedynym ze sposobów na przejście nad kłótliwością jest przestanie być tak egocentrycznym.
Think about the other person. Why are they doing what they're doing?
Pomyśl o drugiej osobie.
Where are they coming from?
Dlaczego ona robi to, co robi?
If you could think about the other person, Instead of just thinking about yourself, it would change everything.
Skąd ona się wywodzi? Gdybyś był w stanie pomyśleć o drugiej osobie zamiast myśleć tylko o sobie, to wszystko by zmieniło.
You know, my brother, when we were kids, I've always loved my brother.
Mój brat, kiedy byliśmy dziećmi, zawsze kochałem mojego brata.
My brother is 4.5 years older than me, and I've always looked up to him.
Jest starszy ode mnie o 4,5 roku.
But man, he had a temper. And I guarantee you, sometimes he'd get ticked off.
Zawsze go podziwiałem, ale on był wybuchowy.
One time he hit me with one of these leather jackets that had the big old buckles on them like this, and he hit me in the head, and I remember it took 2 or 3 towels to soak up all of the blood.
Zapewniam cię, czasami się zezłościł. Kiedyś uderzył mnie skórzaną kurtką z wielką klamrą. Uderzył mnie w głowę i pamiętam, że potrzebne były 2 lub 3 ręczniki do wciągnięcia całej krwi.
And we didn't go get stitches, but I'm sure I could have.
Nie pojechałem na założenie szwów, ale jestem pewny, że mogłem.
And I mean, my brother would every once in a while just blow it.
Mój brat po prostu raz na jakiś czas wybuchał i jak tylko mu przechodziło, przychodził i mówił: przepraszam, nie myślałem o tym, co ci robię, myślałem tylko o sobie.
And as soon as he would get over it, he would come back and he says, I'm sorry, I wasn't thinking about what I was doing to you. I just thought about me. And without him realizing it, what he was doing is verifying here that only by pride comes contention.
Nie zdawał sobie z tego sprawy, ale potwierdzał to, że spór powstaje tylko dzięki pysze.
When you are all focused on yourself, this is what makes you angry.
Kiedy skupiasz się tylko na sobie, to sprawia, że się denerwujesz.
You need to live beyond yourself.
Musisz żyć powyżej samego siebie, musisz mieć powód do wstawania, który jest większy od ciebie.
You need to have a reason to get up that is bigger than you. You need to have something that you are doing that is blessing other people.
Musisz mieć coś, co robisz, co błogosławi innych.
And when you get beyond yourself and start living your life to give instead of to receive, it just puts you in a different category.
Kiedy wyjdziesz poza samego siebie i zaczniesz żyć, by dawać, zamiast po to, by dostawać, to stawia cię w innej kategorii. To ogranicza szatanowi dostęp do ciebie.
It limits Satan's access to you. Now, God loves you just as much as if you're carnal as when you're spiritual, but you won't love God as much.
Bóg kocha cię tak samo mocno, kiedy jesteś cielesny, jak i kiedy jesteś duchowy. Ale ty nie kochasz Boga tak bardzo.
You will be more susceptible to the devil and to the things that he's doing.
Będziesz bardziej podatny na diabła i to, co on robi.
And this is what partnership does.
I właśnie to robi partnerstwo.
So again, remember, the whole book of Philippians is written to partners.
Powtarzam, pamiętaj, cały list do Filipian został napisany do partnerów.
And look what he's saying. Let nothing be done through strife or vainglory, but in lowliness of mind, let each esteem other better than themselves.
Zobacz, co powiedział. Nie czyńcie nic z kłótliwości ani z próżnej chwały, lecz w pokorze uważajcie jedni drugich za wyższych od siebie.
Look not every man on his own things, but every man also on the things of others.
Niech każdy dba nie tylko o to, co jego, ale i o to, co innych.
Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus.
Niech będzie w was takie nastawienie umysłu, jakie też było w Chrystusie Jezusie.
And then it begins to talk about Jesus, how that, man, Jesus didn't come to earth to save himself.
I potem zaczyna mówić o Jezusie. Jezus nie przyszedł na ziemię, żeby zbawić samego siebie.
He didn't need saving. He could have written off the world.
On nie potrzebował zbawienia. Mógł skasować świat, mógł zniszczyć świat i zacząć od początku.
He could have destroyed the world and started over, and he wouldn't have been any less because of it.
Nic by na tym nie stracił. On nie przyszedł dla samego siebie.
He did not come for himself. God so loved the world, you and me, that he surrendered and gave himself and lived in this body and went through 33 years of being separated from his Father.
Tak bowiem Bóg umiłował świat, ciebie i mnie, że poddał się, oddał samego siebie, żył w tym ciele i przez 33 lata był oddzielony od swojego Ojca.
I mean, not separated completely.
Nie oddzielony zupełnie, z pewnością byli w jedności, ale inaczej niż kiedy istniał w wieczności.
They were certainly in communion, but different than what he existed in eternity. He was limited to this physical body.
Był ograniczony do fizycznego ciała, był wzgardzony i odrzucony przez ludzi i zrobił to wszystko dla ciebie i dla mnie.
He was despised and rejected of man, and he did all of this for you and for me. And it's saying we need to be like Jesus.
Paweł mówi, że musimy być jak Jezus, musimy żyć dla innych ludzi, musimy położyć swoje życie, musimy się poświęcić.
We need to live for other people. We need to lay down our life. We need to sacrifice. See, to me, this is what partnership is.
Tym dla mnie jest partnerstwo i dlatego ten list napisany do partnerów Pawła,
And this is the reason that this book written to Paul's partners, this is the reason that it's saying this in here.
dlatego on o tym mówi.
You need to go beyond yourself.
Musisz wyjść poza samego siebie.
I said it before, but if you're all wrapped up in yourself, you make a very small package.
Powiedziałem to wcześniej, ale jeśli jesteś zawinięty w samego siebie, to tworzysz bardzo małą paczuszkę.
Jesus said that a man's life does not consist in the abundance of the things that he possesses.
Jezus powiedział, że życie człowieka nie zależy od obfitości dóbr, które posiada.
It's when you lay down your life, it's when you lose your life that you really find out what living is all about.
Kiedy kładziesz swoje życie, kiedy tracisz swoje życie, wtedy naprawdę odkrywasz, o co chodzi w życiu.
You know, got over 3 billion people that can watch this program on a daily basis.
Ponad 3 miliardy ludzi może codziennie oglądać ten program.
And I can guarantee you, people all over the world are watching this program right now.
I zapewniam cię, że ludzie na całym świecie oglądają teraz ten program.
And sad to say, God loves you, I love you, but many of you, your whole life revolves around you.
I przykro o tym mówić, Bóg was kocha i ja was kocham, ale życie wielu z was kręci się wokół was.
You know, you've heard this joke about how many people does it take to screw in a light bulb?
Słyszałeś dowcip? Ilu ludzi potrzeba do wkręcenia żarówki?
Well, for a selfish person, it's only one.
Jeśli chodzi o egoistę, to tylko jednej.
Because you just stand there and hold the light bulb, and the whole world revolves around you.
Wystarczy, że stoisz i trzymasz żarówkę, a cały świat kręci się wokół ciebie i automatycznie wkręca żarówkę.
<laughs> It just automatically screws the light bulb in. That's the way that most people live.
Tak żyje większość ludzi i dlatego jesteś nieszczęśliwy, dlatego jesteś poraniony, dlatego jesteś taki zgorszony.
And that is the reason that you're miserable. That's the reason that you're hurt. That's the reason you're so offended. It's an inroad of Satan into your life.
To dla szatana wejście do twojego życia.
And partnership is you getting out of yourself. You aren't giving to get.
Partnerstwo to wychodzenie poza siebie. Nie dajesz, żeby dostać, nie dajesz w zamian za materiały, które otrzymujesz, dajesz z czystej motywacji, ponieważ chcesz zobaczyć zmieniające się życie ludzi.
You aren't giving in exchange for some materials that you're giving. You are giving out of a pure motivation that you want to see other people's lives change. And so partnership puts you in a different category.
Tak więc partnerstwo stawia cię w innej kategorii.
And I got off on all that by saying Philippians 1:6, being confident of this very thing, that he that hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ.
Zszedłem na to wszystko, mówiąc o liście do Filipian, 1 rozdział, 6 werset. Będąc tego pewien, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, dokończy go do dnia Jezusa Chrystusa.
This isn't true for every person.
To nie jest prawdą dla każdej osoby.
It is true that God wants to bless every person, but I am not confident that every person watching this program is going to have the Lord just continue to increase you and prosper you and things work.
To prawda, że Bóg chce błogosławić wszystkich, ale nie jestem pewien, że każdy, kto ogląda ten program, będzie nieustannie pomnażany i błogosławiony przez Pana i że wszystko będzie działać.
I know that that's God's will for you, but not every person is going to cooperate.
Wiem, że jest to Boża wola dla ciebie, ale nie każdy będzie współpracować.
But when people become partners, when people get beyond themselves and they start living their life to give.
Jednak kiedy ludzie zostają partnerami, kiedy wychodzą poza samych siebie i zaczynają żyć, by dawać.
You know, another verse that I've used, Ephesians chapter 4, verse 28, it says, let him who stole steal no more, but rather let him labor, working with his hands the things that is good, that he may have to give to him that needs.
Inny werset, którego użyłem, list do Efezjan, 4 rozdział, 28 werset mówi: kto kradł, niech więcej nie kradnie, ale raczej niech pracuje, czyniąc własnymi rękami to, co jest dobre, aby miał z czego udzielać potrzebującemu.
I've already taught on that, but the reason that you should be working isn't to supply your needs, but so that you can have to give to other people.
Już o tym nauczałem, ale powinieneś pracować nie po to, żeby zadbać o swoje potrzeby, ale po to, żebyś miał, żeby dać innym ludziom.
And if you didn't hear that teaching before, some of you are just aghast thinking, well, how would I ever make it if I just gave everything away?
Jeśli nie słyszałeś tego nauczania wcześniej, niektórzy z was są gośćmi i myślicie, jak miałbym sobie poradzić, gdybym wszystko oddał?
God doesn't want you to give everything away, but your motive, your primary focus should be, God, how can I bless the kingdom of God?
Bóg nie chce, żebyś wszystko oddał, ale twoim motywem, głównym skupieniem powinno być: Boże, jak mogę błogosławić Królestwo Boże?
How can I seek first the kingdom of God and His righteousness, and then all of these things, what I eat, where I sleep, what I'm clothed with, all of this will come as a byproduct.
Jak mogę szukać najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a dopiero wtedy wszystkie te rzeczy, co jem, gdzie śpię, w co się ubieram, wtedy wszystko to przyjdzie jako produkt uboczny.
When you put first God's kingdom, God will take care of your kingdom, and God will take care of you better than you ever took care of yourself.
Kiedy na pierwszym miejscu stawiasz Królestwo Boże, wtedy Bóg zadba o twoje królestwo, a Bóg zadba o ciebie lepiej niż ty sam o siebie zadbasz.
So I can say for people who are partners, people who are giving beyond themselves,
Mogę powiedzieć, że dla ludzi, którzy są partnerami, którzy dają poza samych siebie
and they have the pure motivation of giving to help get the gospel out and to see people's lives changed.
i mają czystą motywację, dają, by pomóc szerzyć Ewangelię i widzieć zmieniane życia.
I can say to those people Then I am confident that God is going to continue the good work in you.
Mogę powiedzieć tym ludziom, że jestem pewien, że Bóg będzie kontynuował w tobie dobre dzieło.
He wants to do it with everybody, but He can't because not everybody cooperates with Him.
On chce zrobić to z wszystkimi, ale nie może, ponieważ nie wszyscy z nimi współpracują.
But for those of you who go beyond yourself and you begin to be partners, I guarantee you there is a special blessing.
Jednak dla tych z was, którzy wychodzicie poza samych siebie i zostajecie partnerami, zapewniam, że istnieje wyjątkowe błogosławieństwo.
And that's Philippians 1:6. It's actually incorrect to take that verse out of context and apply it to just any person in the body of Christ.
To jest list do Filipian, pierwszy rozdział, 6 werset. Tak naprawdę niewłaściwe jest wyjmowanie tego wersetu z kontekstu i stosowanie go do każdej osoby w ciele Chrystusa.
No, this is applying to people who are partners. The verse right in front of it.
Nie, to odnosi się do ludzi, którzy są partnerami.
I praise God for your fellowship. That word fellowship is koinonia.
Werset zaraz przed tym.
It means partnership.
Chwalę Boga za wasz współudział. Słowo współudział to koinonia i oznacza partnerstwo.
And so I'm encouraging you that praise God for your benefit.
Dlatego zachęcam cię, chwała Bogu, dla twojej korzyści.
Obviously, it benefits me. It benefits the church.
Oczywiście jest to korzyść dla mnie, jest to korzyść dla Kościoła, jest to korzyść dla innych służb.
It benefits other ministries. Whoever it is that you become a partner with, it's beneficial to them, but it's beneficial to you.
Kogokolwiek partnerem zostaniesz, będzie to dla nich korzystne, ale jest to korzystne również dla ciebie.
It is essential for you. I'm really encouraging you.
Jest to ci niezbędne.
I would be remiss to teach on financial stewardship, to talk about how God wants to prosper you and not talk about partnership, because it is a big deal.
Naprawdę cię zachęcam. Popełniłbym błąd, gdybym nauczając o finansowym szafarstwie, mówiąc o tym, jak Bóg chce obdarzyć cię dobrobytem, a nie powiedziałbym o partnerstwie, ponieważ jest to bardzo ważne.
Paul wrote this entire book of Philippians to people who were partners with him, and so many of these promises that we pull out of here and apply it to everybody, it specifically applies to partners.
Paweł napisał cały list do Filipian, do ludzi, którzy byli jego partnerami. A tak wiele z tych obietnic, które stąd wyciągamy i stosujemy do wszystkich, odnosi się konkretnie do partnerów.
I'm telling you, if you want to come up higher, if you want to take another rung on the ladder and just start operating on a different level, you need to become partners.
Mówię ci, jeśli chcesz pójść wyżej, jeśli chcesz wejść na kolejny szczebel na drabinie i zacząć funkcjonować na innym poziomie, musisz zostać partnerem.
And I'm not just saying this for me.
Nie mówię tego tylko dla siebie.
Yes, if you bless through this ministry, it's appropriate for you to become partners with us.
Tak, jeśli jesteś błogosławiony przez tę służbę, właściwe jest, abyś został naszym partnerem.
But I'm saying this about your church. I'm saying this about other ministries.
Ale mówię to o twoim kościele, mówię o innych służbach.
If you see someone who you really identify with what they're doing and you say, man, I want other people to be blessed, you ought to partner with them on a regular basis and help bring it to pass.
Jeśli widzisz kogoś i naprawdę identyfikujesz się z tym, co ta osoba robi i mówisz, chcę, żeby inni ludzie byli błogosławieni, powinieneś zostać jego regularnym partnerem i pomóc to wypełnić.
It's your spirit that was changed when you got born again.
To twój duch się zmienił, kiedy narodziłeś się na nowo.
It was created in righteousness and true holiness.
Zostałeś stworzony w sprawiedliwości i prawdziwej świętości i według listu do Efezjan 1:13 natychmiast zostałeś zapieczętowany przez Ducha Świętego, próżniowo zapakowany.
And then according to Ephesians 1:13, you were immediately sealed by the Holy Spirit, vacuum packed. The Holy Spirit has encased your perfect born-again spirit.
Duch Święty zakrył twojego doskonałego, narodzonego na nowo ducha.
If you are committed to God and following God, I'm telling you, you're a success if you're being sold into slavery.
Jeśli oddałeś się Bogu i idziesz za Nim, to zapewniam cię, że masz powodzenie, nawet jeśli sprzedano cię do niewoli, skłamano o tobie czy zamknięto w więzieniu.
You're a success if you've been lied about, put in prison. God is pleased with you.
Podobasz się Bogu. Bóg cię kocha i jest z ciebie bardziej zadowolony, niż sobie to uświadamiasz.
God loves you. He's more pleased with you than what any of us know.
It was like I had no reason anymore to be sick, to have pain, to be fearful.
To tak, jakbym nie miała już żadnego powodu, aby być chora, aby cierpieć ból, aby się bać. Jak z nocy w dzień moje życie uległo zupełnej zmianie.
From dark to daylight, my life has changed very, very much. I found my God.
Odnalazłam mojego Boga.
It has changed our life completely and everything.
To kompletnie zmieniło nasze życie.
I thought that I was not good enough, that God could not forgive me everything that I've done in my life.
Myślałem, że nie jestem wystarczająco dobry i Bóg nie może mi wszystkiego przebaczyć.
But then I came into the teaching of Andrew Wommack, and I saw it on YouTube on one series about the true nature of God, and it changed my life forever.
I wtedy natknąłem się na nauczanie Andrew Wommacka. Obejrzałem na YouTubie nauczanie Prawdziwa Natura Boga. I to na zawsze zmieniło moje życie.
And I just want to thank Andrew Wommack for all what he has preaching and what a blessing to the whole world.
Chcę podziękować Andrew Wommackowi. To, co głosi, jest błogosławieństwem dla całego świata.
Zostań naszym partnerem www.awmpolska.com. Nauczanie Finansowe szafarstwo jest dostępne w języku polskim jako książka oraz w formie audiobooka. Zapraszamy na stronę awmpolska.com, gdzie znajdziesz więcej nauczań Andrew.